Dzień dobry, mamy poniedziałek. W końcu się lepiej czuję. Właśnie robiłem podsumowanie tygodnia i plany na ten tydzień. Tutaj oczywiście patrzcie, jak pacjent się rozłoży na moim łóżku. Zawsze jak wchodzę do tej sypialni i chcę coś sobie porobić, to ten agent albo siedzi, leży tu, albo leży tam na poduszce i oczywiście na mojej części. No ale nie będę mu przeszkadzał. Już by się chciał bawić. No, musimy jakoś podzielić to łóżko ze sobą. Tak więc dzisiaj był dzień pomiarów. Waga spadła o 0,2, więc jestem bardzo zadowolony z tego. Bo myślałem, że przytyłem, bo bardzo mało miałem ruchu w tym tygodniu. No, ze względu na chorobę. Też dużo piłem, co najmniej te 2 litry dziennie. I przypuszczałem, że tydzień temu to po prostu byłem odwodniony. Ale waga spadła, co prawda minimalnie, ale jednak nie urosła. Więc realne jest, że na koniec wyzwania będę miał poniżej 82 kg. Ale że dzisiaj się lepiej czuję, to chcę trochę przycisnąć te ostatnie, nie wiem ile dni, tydzień powiedzmy. Nawet nie wiem, który dzisiaj jest. I postanowiłem zrobić takie wyzwanie tygodniowe, sportowe, że codziennie będę robił 15 tysięcy kroków albo 10 km i trening siłowy ze skazanego na trening. Prawda, to początkowe poziomy, które nie są zbyt wymagające, ale też żeby tą rutynę robić. No i dzisiaj już zrobiłem pierwszy spacer. Rano byliśmy z pieskiem. 4100 albo 4200 kroków wpadło, więc czekają jeszcze dwa takie spacery, albo jeden dłuższy. Dzisiaj prawdopodobnie przejdziemy się do centrum, do Alcudii, stąd gdzie jesteśmy, do centrum Alcudii, więc pewnie te kroki zrobię. Pogoda się poprawiła, nie wieje. Rano było bardzo przyjemnie. Może coś słońca złapie. No więc wydaje się, że wszystko się naprawia. I tak, ogólnie co chciałem jeszcze powiedzieć. No i tutaj możemy zobaczyć troszkę Excel. Dobra, postanowiłem trochę tutaj pozmieniać tę konfigurację i będę Wam pokazywał ekran z OBS-a, bo pewnie za dużo tego nie widać, co tu się dzieje. A może nawet... O. Może nawet sobie w ten sposób zrobię.
Tak, tu chciałem pokazać garminowski tamten tydzień właśnie, jak mało kroków było, no wiadomo, przez chorobę. A tu jest już dzisiejszy cel, 15 tysięcy, praktycznie dwukrotność tego, co było. Możemy sobie spojrzeć na poprzednie tygodnie. Jak tutaj przyjechałem, to już nawet troszeczkę chodziliśmy. Więc takiej tragedii nie było, nawet pod 20 tysięcy wchodziło. Chociaż tu też już był tydzień ten nie, w sumie nie wiem, ale no... Reasumując, te 15 tysięcy dziennie będzie wyzwaniem. Tutaj troszeczkę się zbliżałem do tego, co chcę teraz osiągnąć codziennie przez cały tydzień. No, więc wydaje mi się, że to jest realne wyzwanie, a będzie po prostu wyzwaniem. No i trening siłowy, tak jak wspominałem, skazanego na trening. Podstawowe ćwiczenia. Dzisiaj był mostek, czyli podnoszenie leżąc bioder, bo taki jest teraz aktualnie poziom, na którym jestem. Chciałem tutaj jeszcze pokazać kalendarz ogólnie i jak to wygląda. No ale się ładuje, jak widzicie sami. Puszczam sobie internet właśnie z telefonu, bo tu nie mam zasięgu. W sensie na laptopie nie mam Wi-Fi. No i widzicie, jak to działa. No dobra, nieważne. Chciałem jeszcze pokazać Excela i tak. Zrobiłem sobie już kopię z tej diety z tamtego tygodnia i jak widzimy, sumarycznie przez cały tydzień. Coś mi się wydaje, że ten OBS strasznie mi zacina laptopik i on chyba tego nie udźwignie, ale dobra, to jest taki eksperyment, sprawdzimy, co z tego wyjdzie. Tak, 2160 kilokalorii w tygodniu, dziennie średnio przez tą środę, która tam była 3600. Białka 130, czyli za mało, bo chciałbym co najmniej 160, tłuszczu 88, czyli za dużo, bo chciałbym mieć 50. Węgli jest ok, tak 200 gdzieś powiedzmy. Białko i tłuszcze po prostu trzeba zmienić. Ja bardzo dużo jem sera żółtego, codziennie na tosty rano i wieczorem praktycznie i one są z serem i z szynką i to by trzeba zmienić, żeby tego sera mniej jeść. Cenowo wyszło prawie 300 zł, 41 zł dziennie. Tak, ten dzień, co jadliśmy McDonalda i wieczorem chipsy, tak naprawdę podbił cenowo tydzień, bo tam było około 100 zł tamtego dnia, a tak to średnio właśnie jest około 50.
Jeżeli chodzi o dzisiejsze pomiary, tak jak mówiłem, wszystko idzie w dobrym kierunku. Było wagi mniej o 0,2. Też jestem ciekaw, jak będzie mi słychać, więc zaraz sobie zmontuję ten vlog. I zamknąłem okno i będę dalej tutaj eksperymentował, bo troszeczkę słabo Wam pokazuję te wszystkie rzeczy. No, czyli jestem poniżej prognozy. Prognozowałem 82,5, było 82 i coś się tutaj pomieszało mi. Dzisiaj były pomiary 6, tak? Tak. Czemu ich tu nie ma? Aha, dobra, bo ja zrobiłem wstecz Excela. Zrobiłem wstecz Excela, bo tamtę dietę musiałem poprawić i to też akurat zmieniłem. No więc ogólnie to było wszystko praktycznie tak samo. Tu było 4, tu było 61 i 33. No i pomiary nawet nie mierzyłem się, no bo zakładam, że nic się nie zmieniło, jeżeli waga się nie zmieniła. Na pewno za tydzień się będę już mierzył, bo to będzie ostateczny pomiar, ostatni w tym wyzwaniu. O, więc zakładałem, że będzie 82,5, jest 82,4, więc bardzo blisko celu, praktycznie idealnie w punkt, czyli tyle tygodni temu, jak to planowałem, to dobrze wyliczyłem, czy dobrze zaplanowałem, ale wiadomo, że to jest trochę fart. Oscylacje są przeważnie większe. No, jak widzicie, tutaj jest bardzo blisko tej linii prognozy. Oczywiście chciałbym na końcu wyzmienić 80, ale już nie wierzę w to, że 2,5 kilo praktycznie zejdzie w półtora tygodnia. 15 jest koniec. No już nie będę nic tam przedłużał. 13 będzie ostateczny pomiar. No i jakieś tam podsumowanie tego wyzwania. W tym tygodniu jest wszystko git. Bubo tutaj trochę rozrabia, zaraz go wypuszczę stąd. Albo już to teraz zrobię. Jeżeli chodzi o cele tygodniowe, praktycznie wszystko mi się udało. Jedyne co, to nie doczytałem tej książki. Zostały mi dwa rozdziały, ale już nie chciałem to na siłę, bo i tak już powoli zasypiałem, więc stwierdziłem, że to sobie wrzucę na ten tydzień. No a to jest agent teraz drapie w tą stronę, że chce wyjść. Niestety drapał w tamtą stronę, bo drzwi zamknąłem. No nic, już go nie będę wpuszczał tutaj.
Na ten tydzień głównym moim celem to jest to wyzwanie sportowe, tak jak wspomniałem. No i do tego praca nad meetupem. Chcę zrobić funkcję ulubione, czyli żeby użytkownik mógł sobie zaznaczać dane wydarzenia jako ulubione, żeby miał w swojej liście ulubionych i zacząć implementację tego menadżera do wydarzeń w Angularze. Do tego przeglądanie ofert pracy, wysyłanie CV-ek dalej. Jeżeli się odezwie jakaś firma, no to umawianie się na rozmowy. Jeżeli do końca tygodnia wyślę tam powiedzmy kilka CV-ek i nikt się nie odezwie, to wracam do pracy nad CV-ką. Coś tam pozmieniam. Poranne i wieczorne rutyny, tak jak w tamtym tygodniu, w tym tygodniu tak samo. Chcę rano wstawać, robić poranne rutyny. Dzisiaj <laughs> zainstalowałem i znowu kupiłem kolejną kurs aplikację. To jest aplikacja do języka angielskiego, Elsa się nazywa. No i na podstawie, jest oparta na tam sztucznej inteligencji, prawdopodobnie ten ChatGPT i tak dalej, ale można sobie konwersację prowadzić i on pokazuje praktycznie każdą literkę w wymowie, gdzie była niedoskonałość. No i robię sobie tamten kurs. Dorzucam go do moich aktualnych systemów nauki angielskiego, czyli Memrise i Paradise. Dzisiaj odpuściłem Paradise, bo pierwszy dzień z tym Elsą zajął mi tam prawie z pół godziny. Wszystko mi się przedłużyło. Docelowo Elsa będzie 15 minut, Paradise 10 minut i 5 minut Memrise'a, czyli około pół godziny dziennie rano będę chciał sobie ćwiczyć angielski i po prostu budować ten nawyk. Jak już będzie zbudowany, to może wydłużę do godziny. No i te, które są aktualnie, czyli medytacja, Excel, tutaj ten bullet journaling, planowanie tygodnia, planowanie dnia, sobie planowanie dnia, podsumowania są wieczorne, na wieczór właśnie podsumowanie dnia i montaż tego vloga. Postaram się, no tak, przysiąść troszkę do tego vloga bardziej. I jeżeli nic nie wydarzy się jakiegoś takiego jak choroba albo inne dziwne wydarzenia, to powinno to wyglądać lepiej w przyszłości. Zastanawiam się mocno nad tym, czy będę przedłużał to wyzwanie, ale raczej tak. Cały czas się zastanawiam, czy chcę publikować to, co do tej pory się wydarzyło. Został ten 10 dni niecałe do podjęcia takiej decyzji. No więc nie wiem, co będzie. No, wydaje mi się, że powiedziałem, co chciałem. Jak coś najwyżej dogram. Biorę się za montaż tego, bo jestem ciekaw, jaka jest jakość z iPada, dźwięku i jak to posklejam, jak to będzie wyglądało. Tak więc wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.